Podziękować swojemu zespołowi.
Znaczy tak, ja przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że to się udało, bo naprawdę było bardzo fajnie. Dwóch panów, nie widzę, którzy walczyli razem ze mną dzielnie.
Mówisz o panu Kamilu Durczoku?
Pan Kamil Durczok pojawił się przez chwilę, tak, fakt, przez chwilę był Kamil. Natomiast wszyscy przyczyniliśmy się do tego, że było fajnie. Słyszałem takie słowa, że trochę zawód, że tak mało ludzi było. Natomiast myślę, że chyba nie o to chodziło, że było, czy było 2, 3, 5 tysięcy ludzi. Ja myślę, że bardziej chodziło o to, że parę osób, które przyszło, jak ja już praktycznie się pojawiłem znowu, tak, że już funkcjonowałem, powiedziały mi: dziękujemy, było fajnie, cieszymy się, że mogliśmy tu być. I myślę, że to nawet dla tego jednego człowieka było warto robić.
Dokładnie. Dziękujemy, Jareczku, bardzo.
Ja przepraszam, że dopiero teraz, ale prosto z pracy.
Tak jest. Słuchajcie, chciałem tylko jeszcze powiedzieć tak, że prawdopodobnie będzie to Chorzów, hala Mosiru. Dobra lokalizacja, fajna hala. Miasto Chorzów no po prostu nam tą ofertę złożyło. I pytanie, czy w Katowicach też, czy damy radę zrobić dwa wydarzenia, czy robimy jedno duże. Tego nie wiem, oczywiście to jest znak zapytania, będziemy was informować. Dziękujemy tu Asi szczególnie i Kasi za magazyn. Słuchajcie, mamy magazyn na rzeczy dekoracyjne i tam niektóre też żywnościowe, opakowania. Pierwszy raz mamy fajny, suchy magazyn. Pachnący nawet, okazuje się. <laughs> Tak, dziewczyny, bardzo, bardzo wam dziękujemy, bo przez to też będziemy oszczędzać na przyszłych wydarzeniach. Zanim Irek zakończy to, ja tutaj powiem o dyplomach. Dyplomy są, piękne certyfikaty. Mogę pokazać? Czy nie?
A kto wam podziękuje?
A.
Brawa!
Brawo! Słuchajcie, są piękne certyfikaty, wypisane imię, nazwisko, tam potem będzie wszystko, ale jak ktoś się nie znajdzie w imieniu, nazwisku, znaczy, że w jakiś sposób zaginęło jego imię, nazwisko, to zaraz tu Basia dopisze i będzie, także proszę się nie denerwować, jakby ktoś tam zobaczył, że Edward, że cię nie ma na przykład, tak? Dobrze?
Ja tylko pretensje o zdjęcia, że nie ma na zdjęcia.
Żeby żonie pokazać.
Jak kur obcięli, wiesz, i tylko...
Słuchaj, z tym wróci do domu, to żona powie okej. Dobrze, słuchajcie, ja dziękuję wam serdecznie. Będą rozmowy przy dobrym jedzonku, a Irek jako pastor tradycyjnie zakończy spotkanie.
Certyfikaty i żona powie, gdzieś ty był.
Tak?
Ja tylko się dzwoniłam o tym dla dzieciaków, że wolontariat pracowali, to jest właśnie to, czy to
Nie, nie. Zaświadczenia, słuchajcie, dla dzieci, dla młodzieży, do szkoły. Trzeba pisać maila do nas, my będziemy wystawiać zaświadczenia, jak najbardziej. Osobno, trzeba napisać, kto chce zaświadczenie do szkoły, tak, rolki potrzebują? Potrzebują, no. No, za to są same szóstki, pamiętajcie, jak to piszcie, nie? No.
Nie ma mikrofonu dzisiaj, więc być może będę musiał się bardziej wysilić. Nie jest łatwo mówić do tylu osób, wiecie, w takiej dużej sali. Ale każdy z nas zapewne zawsze lubi i oczekuje jakiejś fajnej historii. A nasza historia w dużej mierze to już jest wspólna historia. To jest to, kiedy w pewnym momencie pojawiliście się na spotkaniu dla wolontariuszy i okazało się, że zaczniecie brać w czymś udział i nie wiecie do końca, jak to się skończy. Jesteśmy już na takim, a nie innym etapie. Minęło już tyle czasu. Ja pamiętam 2012 rok. I wiecie, takie mieszane uczucia, ambiwalentne. Z jednej strony pragnienie, a pragnienie tego, żeby zrobić coś fajnego, coś dużego, coś niesamowitego, coś niepowtarzalnego, a z drugiej strony lęk. Lęk przed tym, czy to się w ogóle uda, czy zbierzemy pieniądze, czy będzie tyle ludzi, a w ogóle ile przyjdzie. A prawda jest taka, że nie lubimy konfliktów, a one się zdarzają. Problem w tym, że te konflikty nie tylko zdarzają się pomiędzy ludźmi, ale zdarzają się w każdym z nas, wewnątrz. I to jest właśnie konflikt między pragnieniem a lękiem. A być może nie siedzielibyście tutaj, gdyby ten konflikt był rozstrzygnięty w ten sposób, że strach wziąłby górę nad wami. A zgniótłby pragnienie. Pragnienie robienia tego, co fajne, co dobre, a co w jakiś sposób przynosi nam szczęście. Czytam pewną książkę i chciałem się do niej odwołać, bo problem polega na tym, że my chcemy latać i takie mamy często pragnienie, ale boimy się upadać. Pragniemy żywić nadzieję, ale problem w tym, że boimy się rozczarowań. Pragniemy zaufania, ale lękamy się zawodu. Pragniemy wzrastania, ale lękamy się uśmiechać. Autor tej książki prowadzi taką całe swoje rozmyślanie w kierunku tego, że to chodzi tak naprawdę o nasze serca. Bo w naszych sercach jest to, co piękne, ale też te serca mogą być wystraszone tym, co sprawia, że stajemy się małymi ludźmi. Jestem pastorem, jak wiecie, i chciałbym się odwołać do jednego tekstu biblijnego. Krótki wers mówi, że pilniej niż wszystkiego innego strzeż serca swego. Myślę, że jesteśmy ludźmi, którzy sobie o tym mogą wprost i otwarcie powiedzieć. Mamy piękne serca, bo chcemy dobrze, Ale ktoś chce nas wystraszyć i chce, żeby te nasze serce nie było strzeżone do dobrych rzeczy. A musimy na to uważać. Inny cytat z tej książki bardzo mi się spodobał i uznałem, że muszę się z nim podzielić. Autor pisze, cytując kogoś: idziemy przez życie z dobrze rozwiniętym ciałem. Zgoda, zgoda. Z częściowo rozwiniętym umysłem. Zgoda, zgoda. Ale z niedorozwiniętym sercem. Nie, nie jest to serce zimne, ale niedorozwinięte. A to ważna różnica. Ja spotkałem ludzi z gorącym sercem. I wiecie, te inne rzeczy być może czasami nas przytłaczają i powodują, że następnym razem niekoniecznie. Ciężka praca tu, ktoś niezaładnie się do nas odezwał, coś na nas spadło w dużej ilości. Ale wtedy się okazuje, że nie strzeżemy swojego serca i pozwalamy, by lęk i strach go sparaliżował. A ja widzę wiele gorących serc i mam nadzieję, że te gorące serca, jako znowuż jedna duża drużyna i rodzina, są w stanie podjąć każde wyzwanie, dobre wyzwanie, aby móc iść i wiecie, zrobić znowuż coś dobrego. Także wielkie dzięki dla wszystkich i po prostu dzięki. Bo brak słów.
Dobrze mieć swojego pastora, nie? Fajnie. Słuchajcie, jeśli wam tego będzie brakować, a będzie, to zapraszam na Facebooka za jakiś tydzień, do dwóch dam informację, gdzie spotkania, co i jak, kiedy zaczynamy. A tymczasem zapraszam po dyplomy i po... Jest Jarek Żarełko już? Jest. I po jedzonko. Zapraszam serdecznie. Zapraszam po dyplomy. Dyplomy do odbioru. Chodźcie, zapraszam was, słuchajcie. Kto bierze dyplom?